Dzień dobry ponownie, Szanowni Państwo, witam tym razem z otoczenia budynku Parku Kultury. Skwer przed Parkiem Kultury zyska już niebawem nowe oblicze. Pracę rozpoczęła firma, która wybrana została w przetargu na zagospodarowanie otoczenia Parku Kultury, czyli firma Drogmar z Ostrowca Świętokrzyskiego. Rozpoczęły się te prace już w tym tygodniu, one potrwają do jesieni dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Powiem szczerze, że mieliśmy pewne opóźnienie w rozpoczęciu tych prac. Ono wynikało między innymi z tego, że jedna z firm biorących udział w postępowaniu o udzielenie tego zamówienia odwoływała się najpierw do Krajowej Izby Odwoławczej, gdzie gmina Starachowice wygrała to postępowanie, ale później także do Sądu Zamówień Publicznych i wczoraj zapadł wyrok i również jest on korzystny dla gminy Starachowice. Dzięki temu wykonawca śmiało może realizować tę pracę bez zagrożenia, że gmina będzie płaciła kary związane z tym, że inna firma rościła prawo do tego, żeby to zamówienie dla gminy wykonać, mimo tego, że była droższa od tego oferenta, który te prace dla nas realizuje. To zadanie pochłonie około dwa i pół miliona złotych. Będzie ono finansowane z dwóch różnych źródeł, z środków europejskich w ramach rewitalizacji, a także z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Połączyliśmy te dwa dofinansowania po to, żeby skwer przed Parkiem Kultury, który tworzył Tadeusz Bilicz ze swoimi współpracownikami przed laty, zyskał nowe, lepsze oblicze. Postaramy się zachować maksymalnie dużo zieleni, która została posadowiona w, w tamtych latach. Nie unikniemy pewnych wycinek, dlatego że zgodnie z oczekiwaniami społecznymi będą tworzone tu miejsca postojowe. One zostaną zlokalizowane przy ulicy Fabrycznej. Powstanie tam kilkadziesiąt nowych miejsc postojowych, tak bardzo potrzebnych dla wszystkich tych, którzy są użytkownikami Parku Kultury, przyjeżdżają tu na różnego rodzaju wydarzenia artystyczne, kulturalne, przyjeżdżają na zajęcia, ale także dla osób, które odwiedzają Starachowicki Park Miejski. Dla tych osób ten parking przy, od strony ulicy Fabrycznej będzie służył. Fontanna, która mieściła się tu i która działała kilkadziesiąt lat temu, także zyska nowe życie, będzie również działała. E, oczywiście wykonamy nowe alejki, wykonamy dodatkowe nasadzenia. E, mała architektura zostanie zamontowana, czyli ławki, kosze na śmieci. Mam nadzieję, że to miejsce będzie chętnie odwiedzane przez mieszkańców i będzie komponowało się ze wszystkimi tymi innymi inwestycjami, które gmina w tym rejonie naszego miasta realizuje. Tuż obok mamy park miejski, który został z, zagospodarowany także przy udziale środków zewnętrznych europejskich. Obok mamy kolonię robotniczą, która jest modernizowana. Rozpoczęliśmy pracę na trzech kolejnych budynkach wielorodzinnych, które całkowicie zostaną przebudowane.
Oprócz tego inwestycje na Dolnych Starachowicach, które będą realizowane, ale także inwestycje prywatne, które w tej okolicy będą realizowane. Jeden z budynków, który przez długi okres szukał nabywcy, który był własnością prywatną, został sprzedany. Tam też także powinna zostać zrealizowana inwestycja za tym budynkiem. Nieruchomość także sprzedana przez osoby prywatne, także powinna zyskać nowe życie. Także Dolne Starachowice w najbliższych latach będą się zmieniały. W tym roku także ogłaszamy przetarg na wykonanie zagospodarowania otoczenia Dworca Zachodniego, a jeszcze przez najbliższy miesiąc otworzymy oferty związane z zagospodarowaniem północnej linii brzegowej zbiornika Pasternik. Także tych zmian w tym rejonie miasta jest naprawdę dużo. Cieszę się, że aktywnie pozyskujemy środki europejskie. Dziękuję wszystkim moim współpracownikom, którzy są zaangażowani od momentu pozyskiwania przez aplikowanie, później przygotowywanie, realizację i nadzór nad realizacją danego projektu. Oprócz tego, co powiedziałem, oczywiście zostaną wykonane schody terenowe, które tu zostaną zlokalizowane od ulicy Zakładowej. O to zadanie inwestycyjne mieszkańcy apelowali od dawna. Sam pan Kazimierz mówił przed chwilą, że te schody, które mamy, zostały zrealizowane lata temu, były prowizorką, jak widać prowizorką, która na trwałe wpisała się w krajobraz tego miejsca. Niedługo staną się historią, dlatego że tutaj będą nowe schody terenowe, z których mieszkańcy osiedla Wzgórze będą mogli korzystać.